Profesor Janusz Pajewski urodził się w 1907 roku w rodzinie inteligenckiej, gdzie żywo przechowywane były tradycje narodowe. W 1929 roku otrzymał doktorat z filozofii na Uniwersytecie Warszawskim. W latach 50. objął katedrę historii powszechnej i nowożytnej na Uniwersytecie Poznańskim. Wykładał na wielu wyższych uczelniach w kraju i za granicą, m.in. w Paryżu, Strasburgu, Tuluzie, Wiedniu, Genewie. Profesor Janusz Pajewski jest najstarszym badaczem i świadkiem epoki dwudziestolecia międzywojennego.
Z tych pięciu okresów dziejowych XX wieku i mojego życia, pierwszy okres przed 914 rokiem, mam dwa wspomnienia. No, przede wszystkim tradycję walk powstańczych, walk o niepodległość, w której był wychowany, którymi żyli moi rodzice, ludzie, z którymi się spotykali. Dziadek powstaniec 63 roku, którego opowiadań bardzo lubiłem słuchać. No i te zabawy małego chłopca, najczęściej w wojsko, czy sam, czy z rówieśnikami. Jeżeli z rówieśnikami w wojsko, to najczęściej walki powstańcze, ale czasami byliśmy husarzami Sobieskiego i rycerzami walczącymi z krzyżakami, najczęściej walki powstańcze. To jedno. I drugie, pierwszy wyjazd z Warszawy w dalszą podróż, miałem wtedy lat 6, był rok 913, przyjazd do Krakowa, gdzie uderzyło mnie ta bardzo polska atmosfera, gdzie nie było tego pokostu rosyjskiego, jaki zdawał się widzieć na ulicach Warszawy. No i później podróż do Wiednia, piękne miasto, które uderzyło mnie, zachwyciło, i widok cesarza Franciszka Józefa. To dla dzisiejszego człowieka końca XX wieku moja sprawa zupełnie niezrozumiała, ale Franciszek Józef to był ostatni monarcha z Bożej łaski, który wierzył w to, że jest monarchą z Bożej łaski, to znaczy wysłanym przez Boga do panowania nad ludami i uszczęśliwiania tych ludów.
I co wierzyli w to jego wierni poddani. Cesarz przejeżdżał otwartym powozem ulicami Wiednia, powóz jechał wolno, publiczność odkrywała głowy, wznosiła okrzyki na cześć cesarza, witała go z wielką czcią, już nie z szacunkiem, a z czcią, z wielką miłością. Żywo pamiętam dzień 5 listopada 1916 roku, ogłoszenie przez cesarzy Austrii i Niemiec niepodległości Polski. No, fakt niewątpliwie dużego znaczenia. Przyglądałem się temu na krakowskim przedmieściu, widziałem jadącego generał-gubernatora warszawskiego von Beselera, jadącego z Belwederu na zamek w otoczeniu plutonu kirasjerów z przodu, z tyłu w paradnych mundurach, generał w pickelhaubie, w paradnym mundurze, butna mina pruskiego zwycięzcy. To był 5 listopada 1916 roku. I mały chłopiec dziewięcioletni, który przyglądał się temu, nie przypuszczał, że wiele lat później, w roku 976, będę miał bardzo ciekawe przeżycie, mianowicie dyskusję radiową z profesorem niemieckim Schrammem z Uniwersytetu w Freiburgu Brygowijskim. Ja przemawiałem w radio w Warszawie, profesor Schramm we Fryburgu. Uprzedzono mnie, że będzie mówił tutaj o wielkim znaczeniu aktu 5 listopada, więc przygotowałem się, że trochę będę z nim polemizował. Tymczasem profesor zlekceważył zupełnie akt 5 listopada, który według niego nie miał żadnego znaczenia. I wobec tego rzecz paradoksalna, historyk polski musiał przekonywać historyka niemieckiego, że jednak akt 5 listopada miał duże znaczenie. Czyżbym mógł myśleć wtedy, 5 listopada 16 roku, że w lat 60 później będę w radio dyskutował na ten temat z niemieckim profesorem. No i tutaj, jeżeli się mówi o akcie 5 listopada, to zaraz nasuwa się inny listopad, 2 lata później, listopad 918 roku. No i to było przeżycie niesłychane, ta radość, która ogarnęła całe, całe społeczeństwo. Później niezapomniany dzień 10 lutego, otwarcie Sejmu Ustawodawczego, nadzieje, jakie wszyscy z rozpoczęciem pracy Sejmu robili sobie, ta wielka radość z odbudowania państwa polskiego.
Drugie wspomnienie jeszcze powstańczych, walk powstańczych. No więc cóż, rok w dwudziestoleciu międzywojennym było powstańców 63 roku, nazwaliśmy się weteranami, już weteran to było wiadomo, że powstaniec 63 roku. Przeważnie mieli mundury, takie długie granatowe surduty, granatowe rękawiczki i granatowe rogatywki. I wszędzie na ulicach witano i z czcią ustępowano miejsca, odsuwano się, pomagano staruszkom w chodzeniu. To było wzruszające. Najbardziej może wzruszający, ciekawy był widok powstańców, grupy powstańców defilujących przed prezydentem Rzeczypospolitej w dniu 3 maja 1923 roku. Było na placu zwanym wówczas Placem Saskim, historycznie dzisiaj Placem Zwycięstwa, odsłonięcie pomnika księcia Józefa Poniatowskiego. Pomnik stał wtedy przed grobem nieznanego żołnierza, jeszcze tego grobu nie było. Na uroczystość przyjechał marszałek Foch z Francji i przed pomnikiem na fotelach siedział prezydent Rzeczypospolitej Stanisław Wojciechowski, obok niego marszałkowie Foch i Piłsudski, z drugiej strony prezes ministrów generał Sikorski w stroju cywilnym. Po odsłonięciu pomnika przechodziły delegacje stowarzyszeń różnych, ugrupowania, oddziały wojskowe. Skłaniały się sztandary przed prezydentem, który siedział, nie wstał z fotela się i uchylał lekko cylindra. Wreszcie nadeszła grupa, widziałem ten widok z bardzo bliska, grupa może 20, może 30 staruszków, weteranów 63 roku. Kiedy zbliżyli się, prezydent Wojciechowski wstał z fotela, zdjął cylinder z głowy, a na ten widok marszałkowie Foch i Piłsudski stanęli na baczność. To był widok dla mnie wzruszający i wspominam to z wielkim wzruszeniem zawsze. Jako młody człowiek, student, później młody doktor, bardzo lubiłem bale, chociaż tańczyłem źle. No, bale ówczesne miały <clears throat> duży urok dla mnie. Stroje, ładne stroje, panie w ładnych strojach, w ładnych kreacjach, panowie we frakach, rzadziej w smokingach, tylko studentom wolno było przychodzić w czarnym garniturze, mieli tak zwaną bandę, to znaczy szarfę taką, która oznajmiała, świadczyła, że to student jest i wolno mu przyjść we fraku, nie we fraku. Tańce były najrozmaitsze już bywalo wiele nowych tańców, nieznanych dawniej, ale utrzymywały się jeszcze dawne tańce, walce figurowe, kotyliony, oberki, mazury.
No, Mazur, pamiętam dyskusję kiedyś prowadził jeden z młodych ludzi, dowodził, że Mazura najlepiej tańczyć w kontuszu, w sukmanie albo w mundurze łańskim. Mazur tańczony we fraku gorzej wygląda, poły się plątają, zwłaszcza figura marymoncka jest bardzo trudna. No, założę się, że nikt z telewidzów słuchających dzisiaj nie będzie wiedział, co to znaczy figura marymoncka w Mazurze. Z dalszych wspomnień. No, wielokrotnie widywałem, nie spotkałem się z nim osobiście, nie rozmawiałem, ale wielokrotnie widywałem marszałka Piłsudskiego. Robił zawsze bardzo duże wrażenie. Widziało się w nim bohatera walk niepodległościowych, naczelnika państwa, zwycięskiego wodza. Wspomnienia mam z wiadomość o śmierci marszałka, która rozeszła się po całym kraju. No i to stwierdzam stanowczo, że żałoba po śmierci marszałka w maju 1935 roku była znacznie szersza i głębsza niż uczucie, jakie marszałka darzono za życia. Miał wielkich zwolenników, wielbicieli, bezkrytycznych wielbicieli, miał i bezkrytycznych wrogów. I tak pozostało do dnia dzisiejszego. W wieku XX Polska dwa razy odzyskała niepodległość. Pierwszy raz, rok 918, Polska odzyskała niepodległość i pierwsza przyczyna, najważniejsza, zasadnicza tego, żeśmy niepodległość odzyskali, to była postawa narodu polskiego, który z utratą niepodległości nigdy się nie pogodził i dążył bardziej w pewnych okresach mocniej, w innych słabiej, dążył do odzyskania niepodległości. Że niepodległość odzyskaliśmy właśnie w 918 roku, to do tego <clears throat> to dała koniunktura międzynarodowa, wojna, upadek wszystkich trzech rozbiorców, rewolucja w Rosji, rozpadnięcie monarchii austriackiej, upadek monarchii w Prusach. To były zewnętrzne okoliczności, które sprawiły, że właśnie w tym roku 918, a nie wcześniej czy później niepodległość odzyskaliśmy.
To było wielkie święto, wielki okres dziejowy. No i drugi raz odzyskaliśmy niepodległość w 1989 roku, gdzie no, również dzięki postawie narodu doszło do utworzenia, do odzyskania niepodległości, do tego, że możemy dzisiaj sami decydować o naszych sprawach i naszych losach. No i teraz życzyć by sobie należało, żeby dzisiejsze pokolenie, czy dzisiejsze pokolenia, wszystkie młodzież okazały tyle hartu, a może więcej jeszcze hartu niż pokolenie 918 roku i żeby tę niepodległość umocnić, utrwalić bardzo silnie, mocno i o tym z wiarą w przyszłość.